przed wędrownymi najeźdźcami.
Invaders.
Faraon odpowiedział, że cały Kanaan zostanie stracony.
One of them warns that if Pharaoh does not act, all Canaan will be lost. The invaders were identified by the name Apiru.
Najeźdźców owych nazwano Abiru.
And this is kind of a generic term for stateless individuals, people who weren't connected with any particular urban center.
Rdzeń tego słowa oznacza bezpaństwowców, niezwiązanych z żadnym ośrodkiem miejskim. W Egipcie Izraelitów na pewno nazywano Abiru lub Azjatami.
And so the Israelites undoubtedly would have been referred to as either Apiru or Asiatics by the Egyptians.
Jestem przekonany, że od terminu Abiru pochodzi późniejsze słowo hebrajski.
If the name Apiru referred to the Hebrew people, then the Tel Amarna inscriptions provide strong evidence for the presence of Israel in Canaan.
Jeśli dotyczył on ludu hebrajskiego, to jest to mocny dowód przebywania Izraelitów w Kanaanie w tamtym czasie. I to może oznaczać, że Izraelici zasiedlili tę ziemię wcześniej niż dotychczas sądzono, czyli na początku XIV wieku przed Chrystusem.
They also suggest Israel may have entered the country earlier than scholars had previously thought, at the beginning of the 14th century BC. If archaeological evidence shows that Israel appeared in the Promised Land between 1400 and 1200 BC, and if it also documents the Hebrew population in the Nile Delta for centuries before these dates, then one conclusion follows.
Skoro świadectwa historyczne potwierdzają, że naród izraelski wkroczył do ziemi kananejskiej pomiędzy XIV a XII stuleciem i jeśli również dokumentują fakt przebywania Izraelitów w delcie Nilu 4 stulecia przed tym okresem, to nasuwa się wniosek, że musieli oni migrować z Egiptu do Kanaanu i że Eksodus faktycznie miał miejsce.
Israelites must have migrated from Egypt into Canaan, and an exodus actually occurred.
I Pan powiedział do Mojżesza, po wyprowadzeniu tego ludu z Egiptu oddacie cześć Bogu na tej górze.
When you have brought the people out of Egypt, you will worship God on this mountain. If an exodus took place, then a new question arises.
Jeśli Eksodus miał miejsce, to nasuwa się kolejne pytanie.
What path did the children of Israel follow in their flight from Egypt?
Którędy szli potomkowie Izraela z Egiptu do Kanaanu?
Any attempt to test the biblical record must focus along the route that the Bible itself specifies.
Każda próba sprawdzenia autentyczności zapisu biblijnego musi koncentrować się na trasie, jaką podaje sama Biblia.
Scholars have proposed many theories, but each must account for one fact.
Naukowcy wysuwali wiele teorii, ale każda z nich musi brać pod uwagę jeden fakt.
According to the book of Exodus, after leaving Goshen, the Israelites first set out for the Holy Mountain, where they were to meet and worship God.
Zgodnie z Księgą Wyjścia, Izraelici po opuszczeniu ziemi Goszen najpierw skierowali się ku Świętej Górze, aby tam spotkać się z Bogiem i oddać Mu cześć.
Moses and his people traveled to a mountain known in the scriptures by two names, Horeb and Mount Sinai.
Mojżesz wraz z ludem podążyli w stronę góry, która w Biblii nosi dwie nazwy, Horeb albo Synaj.
Controversy has long surrounded its actual location.
Od dawna trwają spory co do jej faktycznego położenia.
Of the many sites proposed for the mountain, the most well-known stands in the southern tip of the Sinai Peninsula.
Spośród wielu możliwych lokalizacji najbardziej znany jest południowy cypel półwyspu Synaj. Każdego ranka przez okrągły rok pielgrzymi z całego świata wspinają się na wierzchołek wznoszący się na wysokość ponad 2200 metrów, który powszechnie jest uznany za górę Synaj.
Each morning throughout the year, pilgrims from around the world climb to the 7,500-foot summit of what is generally considered to be Mount Sinai.
Niewielu kroczących po tych mocno wytartych stopniach w pełni uświadamia sobie, w jaki sposób tę górę uznano za miejsce spotkania Izraelitów z
Few who walk these well-worn steps realize exactly how this mountain was first identified as the place where the Israelites encountered God.
They read the biblical text with an allegorical approach.
Bogiem. Traktując tekst biblijny alegorycznie, wszędzie można doszukać się poszukiwanych symboli i wizerunków.
They see symbols and images of things everywhere. And then you look around.
Wysokie góry w okolicy Dżebe Musa mają wiele cech opisanej w Biblii góry Synaj.
The large mountains there, Jebel Musa and some other, and it looks a lot like what probably Mount Sinai might have looked like. So already, probably by 350, it seems that some of these monks developed a tradition identifying Jebel Musa or Jebel Katrina, one of these other mountains in the Sinai Peninsula, with the mountain which Moses himself had actually ascended.
Przypuszczalnie jeszcze przed rokiem 350 niektórzy z tych zakonników stworzyli tradycję uznającą, że Dżebe Musa, Dżebe Katrina czy jakaś inna góra na półwyspie Synaj była tą, na którą wstąpił Mojżesz. W IV wieku pielgrzymki chrześcijan do tego miejsca stały się powszechne.
By early in the 4th century AD, Christian pilgrimages to this mountain had become commonplace.
Obecnie u podnóża tego tradycyjnego wzniesienia stoi kaplica i klasztor.
And today, a chapel and a monastery stand at the base of this traditional site of Mount Sinai. Since 1956, archaeological teams have searched for evidence that Moses and the Israelites once camped here for nearly a year after their flight from Egypt.
Począwszy od roku 1956 zespoły archeologów poszukiwały dowodów na to, czy Izraelici pod wodzą Mojżesza obozowali tutaj przez prawie rok po ucieczce z Egiptu.
When it was under Israeli control, they found nothing really which suggests Israelite interest in that area out of over 8,000 inscriptions from the southern half of the Sinai Peninsula, only a handful are Hebrew Aramaic hardly any.
Kiedy półwysep był pod władzą izraelską, poszukiwania śladów historycznych nie dały żadnych efektów. Spośród 8000 inskrypcji odkrytych w południowej części półwyspu Synaj, jedynie kilka było sporządzonych w języku hebrajskim.
Does the lack of Hebrew tradition and archaeological evidence discredit the biblical record, as many skeptics have argued?
Czy brak śladów hebrajskich napisów oraz innych dowodów archeologicznych dyskredytuje zapis biblijny?
Or does it indicate that Mount Sinai stands somewhere other than the Sinai Peninsula?
Czy raczej wskazuje na to, że biblijna góra Synaj wznosi się w innym miejscu, nie na Półwyspie Synajskim?
On this second question, the Bible appears to speak quite clearly.
Co do drugiego pytania, Biblia mówi bardzo wyraźnie.
Now it came about in those days that Moses went out to his brethren and looked on their hard labors.
W tym czasie Mojżesz dorósł. Poszedł odwiedzić swych rodaków i zobaczył, jak ciężko pracują.
And he saw an Egyptian beating a Hebrew.
Zobaczył też Egipcjanina bijącego pewnego Hebrajczyka.
And when he saw there was no one around, he struck down the Egyptian and hid him in the sand.
Rozejrzał się więc na wszystkie strony, a widząc, że nie ma nikogo, zabił Egipcjanina i ukrył go w piasku.
When Pharaoh heard of this matter, he tried to kill Moses.
Kiedy faraon usłyszał o tej sprawie, usiłował stracić Mojżesza.
But Moses fled from the presence of Pharaoh and settled in the land of Midian.
Uciekł więc Mojżesz przed faraonem i udał się do kraju Midian.
The scriptures indicate that 40 years before the Exodus, Moses fled from Pharaoh by traveling east to Midian, an ancient territory located entirely in what is now Saudi Arabia.
Biblia podaje, że 40 lat przed Eksodusem Mojżesz uciekł od faraona, kierując się na wschód do Midian, na tereny leżące obecnie w granicach Arabii Saudyjskiej.
Moses' decision to hide in Midian may have been influenced by the presence of the Egyptian military in the Sinai Peninsula.
Decyzja Mojżesza, aby się schronić w Midian, mogła wynikać z faktu, iż na całym półwyspie Synaj stacjonowały wojska egipskie.
It is doubtful that, as a fugitive, Moses would have lived or traveled anywhere in the South Sinai with an army committed to his capture close at hand.
To wątpliwe, by Mojżesz uciekając skierował się na południe półwyspu Synaj, gdzie łatwo mogli go schwytać egipscy żołnierze.
The prospects of sanctuary in Midian, however, were far greater.
Szanse znalezienia schronienia w Midian były o wiele większe.
Separated by the Red Sea from the Egyptian army in the Sinai Peninsula, Moses married a Midianite woman, tended the flocks of his father-in-law Jethro, and lived in obscurity for 40 years, until the day he wandered to the base of Mount Sinai.
Oddzielony Morzem Czerwonym od wojsk egipskich, Mojżesz ożenił się z Midianitką. Zamieszkał u swego teścia Jetro i żył tam w ukryciu 40 lat. Kiedyś przywędrował do góry Synaj.
There God spoke through a burning bush and revealed his plan to free Israel from bondage.
Tam Bóg przemówił do niego z płonącego krzaka, by uwolnił Izrael z niewoli. Na podstawie tego przekazu biblijnego niektórzy uważają, że góra Synaj musi znajdować się w Midian.
Given the biblical record, some believe that Mount Sinai must be in Midian. But is there any other evidence to support this theory?
Ale czy są jeszcze inne dowody na potwierdzenie tej teorii?
Several Jewish documents, some written 600 years before Christian tradition, locate the mountain of God in Midianite territory.
Istnieją hebrajskie dokumenty pisane 600 lat przed chrześcijaństwem, które umiejscawiają Górę Bożą na terytorium Midianitów.
In 250 BC, a council of 70 scholars translated the Hebrew Bible into Greek for the first time.
W roku 250 przed Chrystusem zespół 70 uczonych przetłumaczył hebrajską Biblię na język grecki.
Their translation of the Exodus account presupposed that Mount Sinai stood in the Arabian Peninsula.
Ich tłumaczenie historii wyjścia zakładało, że góra Synaj wznosi się na Półwyspie Arabskim.
3 centuries later, the Jewish philosopher Philo placed the mountain east of the Sinai Peninsula and south of Palestine.
300 lat później żydowski filozof Filon umiejscowił tę górę na wschód od półwyspu Synaj i na południe od Palestyny.
At the same time, the Apostle Paul, who was educated under the Rabbi Gamaliel, also located Mount Sinai in Arabia.
W tym samym czasie apostoł Paweł, wykształcony przez rabina Gamaliela, także usytuował górę Synaj w Arabii.
Perhaps the most specific description of Mount Sinai's location can be traced to the first century historian Josephus, who wrote, "It was the highest of mountains near the city of Madian."
Najdokładniej chyba miejsce położenia góry Synaj wskazuje hebrajski historyk Józef z I wieku naszej ery. Mówi o najwyższej z gór w pobliżu miasta Midian.
Shortly after this account, Madian was identified in the Arabian Peninsula by the Greek geographer Ptolemy.
Niedługo potem grecki geograf Ptolemeusz usytuował to miejsce na Półwyspie Arabskim.
And 1900 years later, archaeologists excavated this city that, according to ancient records, had once stood near Mount Sinai.
1900 lat później archeolodzy odkryli to miasto leżące według starożytnych zapisów u stóp góry Synaj.
The ruins of Madian lie just outside the modern-day town of Al-Bad, near Saudi Arabia's northwest coast.
Ruiny Midianu znajdują się tuż obok współczesnego miasta El Bad na północno-zachodnim wybrzeżu Arabii Saudyjskiej.
If there is historical evidence to support the location of Mount Sinai in Arabia, is there any specific mountain in this region that fits the biblical description?
Jeśli istnieją historyczne dowody potwierdzające położenie tej góry w Arabii, to czy wznosi się tam jakaś góra odpowiadająca opisowi biblijnemu?
15 miles east of the Saudi Arabian town of El Bad, such a mountain may well stand.
25 kilometrów na wschód od arabskiego miasta El Bad znajduje się taka góra.
It is called Jebel Alaz.
Nazywa się Dżebel Alaz.
I have been always interested in archaeological finds that would confirm the truth of the Bible.
Zawsze interesowały mnie odkrycia archeologiczne potwierdzające prawdę biblijną. Zawsze chciałam przyjechać tutaj do Arabii Saudyjskiej i zobaczyć to na własne oczy, żeby mieć pewność dla samej siebie.
I felt then I want to come in here to Saudi Arabia and see it for myself. I want to be able to say, I have seen this place.
In 1996, Vivica Pontien entered Saudi Arabia on a work permit.
W roku 1996 Erika Pontien przyjechała do Arabii Saudyjskiej na podstawie zezwolenia na pracę.
Throughout her search, Pontien encountered a strong local tradition that Moses had once lived in Arabia.
W trakcie swych badań stwierdziła, że istnieje silnie zakorzeniona lokalna tradycja mówiąca o tym, że niegdyś na tych terenach mieszkał Mojżesz.
It seems to be a tradition among the locals there that this mountain range is called Jebel Musa.
Mieszkańcy tych terenów najbliższe pasmo górskie nazywają Jeremusa. Wiele też innych obiektów określają nazwami nawiązującymi do Mojżesza, na przykład w pobliżu są studnie Arin Musa czy Bedżin Musa, czyli studnia Mojżesza.
They call it that. And many places have the name of Moses, like there are wells near there that they call Ajin Musa or Bij Musa, which means the well of Moses.
When Pontien finally reached Jebel al-Lawz, her attention was drawn to specific features of the mountain that resembled the biblical description.
Kiedy Pontien dotarła wreszcie do Dżibel al-Lawz, odkryła górę o cechach przypominających opis biblijny. Najbardziej charakterystyczny był poszarpany wierzchołek o wysokości 3200 metrów oraz cała jej górna część w kolorze czarnym, jakby opalona ogniem.
Most prominent was a jagged peak, more than 8,000 feet in elevation, and blackened as if scorched by fire.
U jej podnóża znajduje się ogromna sterta głazów o grubości 5 metrów i 20 metrów w obwodzie.
And at its base, an enormous pile of boulders, at least 15 feet high and 60 feet across. The flattened top of this structure had the appearance of being man-made, and etched into its rock faces were petroglyphs of bovine creatures, cattle and bulls.
Płaska górna powierzchnia tego obiektu wskazuje na działanie ludzkiej ręki. Na ścianach tych głazów znajdują się petroglify przedstawiające krowy i woły.